Do Ostrowca Świętokrzyskiego przybędzie po raz kolejny ambulans Fundacji Ronalda McDonalda, który przebada aż 150 dzieci w wieku do 6 roku życia. Badania USG są bezbolesne, bezpieczne i bezpłatne. Celem badań USG jest dokładna ocena stanu narządów wewnętrznych oraz wykrycie ewentualnych odstępstw od normy.
Szanowni Państwo, miło nam poinformować, że ponownie do naszego miasta zagości Fundacja Ronalda McDonalda ze swoim ambulansem i w dniu 27, 28, czyli w najbliższą środę, w najbliższy czwartek będzie kolejne 150 dzieciaków z naszego miasta, będzie mogło się zdiagnozować. Chcę przypomnieć, że to już jest taki tradycja, można powiedzieć, bo co roku fundacja dzięki tutaj zaangażowaniu w 2016 roku pani Joanny Pikus, ale też i pani przewodniczącej Ireny Rendudy-Dudek gościł u nas co roku. W związku z tym, że na jesieni takie badania były w ubiegłym roku i w związku z tym, że zapotrzebowanie było bardzo duże, po raz kolejny udało nam się, jedyny termin, który miała fundacja, był właśnie taki wczesnowiosenny, więc oczywiście nie patrząc na pogodę, chcemy, żeby nasze dzieci zostały przebadane, zdiagnozowane, bo to jest bardzo ważne. Tak jak mówimy tutaj zawsze, że lepiej zapobiegać niż leczyć.
Do tematu powrócimy w poniedziałkowych telefaktach.